Wojtka Sosnowskiego poznałem, kiedy przyjechał na taką wizytę studyjną do Parlamentu Europejskiego i od tej pory zaczęła się intensywna nasza współpraca. On w Białej Podlaskiej jako mój przedstawiciel, no ja tutaj w Lublinie. I chcę powiedzieć, że ten okres był bardzo owocny. Poznałem Wojtka bliżej <clears throat> jako studenta i jako przedstawiciela w Radzie Miasta. I teraz startując z drugiego miejsca uważam, że jest to osoba godna polecenia. A to dlaczego? Dlatego, że Biała Podlaska jako miasto ludzi młodych i dla młodych, prawda, potrzebuje takich właśnie reprezentantów w grupie decydentów, a więc we władzach lokalnych, do których należy Rada Miejska. Startuję z drugiego miejsca, ale życzyłbym sobie i mieszkańcom Białej Podlaskiej, żeby ten młody człowiek znalazł się w tym zespole. Na pewno się mieszkańcom przyda.